W tej chwili zachodzi cicha transformacja. Podczas gdy oglądasz ten film, miliony ludzi na całym świecie doświadczają głębokich zmian w postrzeganiu rzeczywistości. Być może zauważyłeś, że twoje emocje wydają się inne, że twoja intuicja jest bardziej wyostrzona lub że pewne osoby i sytuacje po prostu nie rezonują już z tobą. To nie są przypadki. Są to oznaki, że przechodzisz jedną z najbardziej znaczących przemian, jakich może doświadczyć człowiek. Wzniesienie się do piątego wymiaru. Piąty wymiar nie jest fizycznym miejscem, które można zlokalizować na mapie lub osiągnąć statkiem kosmicznym. Jest to wyższy stan świadomości, wyższa częstotliwość wibracyjna, która wykracza poza ograniczenia trójwymiarowej rzeczywistości, w której ludzkość funkcjonowała przez tysiąclecia. Wyobraź sobie, że twoja świadomość jest jak radio. Przez całe życie byłeś nastawiony na konkretną stację, częstotliwość 3D. Teraz twoje wewnętrzne pokrętło obraca się, wychwytując sygnały z zupełnie innej stacji, gdzie zasady gry uległy fundamentalnej zmianie. W tym momencie historii planety Ziemia i zbiorowa świadomość ludzkości przechodzą cykl wznoszenia wibracyjnego. Nie jest to ezoteryczna wiara oderwana od rzeczywistości, ale zjawisko, które można odczuć i zaobserwować poprzez konkretne zmiany w sposobie doświadczania życia. Częstotliwość planety wzrasta, a ci, którzy są wrażliwi na tę energię, są naturalnie podnoszeni wraz z nią. Zostałeś wybrany nie przez przypadek, ale dlatego, że twoja dusza jest gotowa na tę ekspansję. Twoja obecność tutaj, oglądanie tej treści, jest już oznaką, że coś w tobie rozpoznaje tę prawdę. Aby zrozumieć, co oznacza życie w piątym wymiarze, musimy najpierw zrozumieć fundamentalne różnice między wymiarami świadomości. W trzecim wymiarze, w którym nadal funkcjonuje większość ludzkości, życie rządzi się intensywnymi emocjami dualistycznymi. Strach, gniew, poczucie winy, wstyd – te gęste energie dominują w ludzkim doświadczeniu. Czas jest postrzegany w sposób ściśle linearny. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość istnieją jako oddzielne i sztywne rzeczywistości. Rywalizacja przeważa nad współpracą. Podstawową iluzją jest separacja. Postrzegasz siebie jako odizolowaną jednostkę, odłączoną od innych i od wszechświata. Materia jest postrzegana jako stała i niezmienna. Twoje przekonania o tym, co jest możliwe, są poważnie ograniczone przez to, co mogą wykryć twoje 5 zmysłów fizycznych. Na tej częstotliwości wierzysz, że musisz ciężko pracować i walczyć, aby osiągnąć to, czego pragniesz. Niedobór wydaje się realny. Cierpienie wydaje się nieuniknione. I całkowicie identyfikujesz się ze swoim fizycznym ciałem i umysłem, zapominając, że jesteś przede wszystkim istotą duchową, przeżywającą ludzkie doświadczenie.
Czwarty wymiar działa jak pomost przejściowy, korytarz między gęstością 3D a lekkością 5D. Tutaj ograniczające idee trzeciego wymiaru zaczynają się rozpuszczać. Zaczynasz kwestionować struktury przekonań, które akceptowałeś bez zastrzeżeń. Twój czas wydaje się płynąć inaczej, czasem przyspieszając, czasem zwalniając. Dostrzegasz synchroniczności i znaczące zbiegi okoliczności, które sugerują, że rzeczywistość jest bogatsza niż sądziłeś. 4D to zasadniczo proces przebudzenia, w którym budzisz się ze snu 3D, ale nie jesteś jeszcze w pełni osadzony w jasności 5D. W piątym wymiarze rzeczywistość ulega radykalnej przemianie. Wysokoczęstotliwościowe emocje, takie jak bezwarunkowa miłość, wdzięczność, radość i spokój, stają się twoim naturalnym stanem. Czas jest doświadczany jako bardziej płynny. Żyjesz głównie w chwili obecnej, uznając, że teraźniejszość jest jedynym punktem prawdziwej mocy. Manifestacja następuje szybciej i bardziej bezpośrednio, ponieważ istnieje mniejszy opór między twoim pragnieniem a jego realizacją. Dostrzegasz wzajemne powiązania całego życia. Oddzielenie zostaje uznane za iluzję, którą zawsze było. Rywalizacja ustępuje miejsca współpracy. Osądzanie rozpływa się w współczującej akceptacji. W tym stanie podwyższonej świadomości twoja wyższa jaźń, ta część ciebie, która zawsze była połączona z uniwersalnym źródłem, ponownie łączy się z twoją przebudzoną świadomością. Zaczynasz działać z wyższych centrów energetycznych, szczególnie z serca i wyższych czakr. Komunikacja telepatyczna i niewerbalna staje się bardziej naturalna. Odbierasz wiadomości poprzez uczucia, odczucia, wewnętrzną wiedzę i symbolikę. Twoje wybory nie są już zdominowane przez kalkulacyjny intelekt lub defensywne ego, ale kierowane są mądrością duszy. Miłość w 5D nie jest romantyczną miłością warunkową z 3D, gdzie kochasz kogoś, ponieważ ta osoba zaspokaja twoje potrzeby. Jest to ekspansywna i bezwarunkowa miłość, która rozpoznaje boskość we wszystkich istotach. Dobroć nie jest strategią społeczną, ale naturalnym wyrazem tego, kim jesteś. Wdzięczność staje się spontaniczna, ponieważ rozpoznajesz obfitość, która już istnieje w każdej chwili. A intuicja, ten cichy wewnętrzny głos, który zawsze tam był, ale którego nauczyłeś się ignorować, staje się twoim głównym systemem nawigacyjnym. Teraz, gdy rozumiesz kontekst tej transformacji wymiarowej, przyjrzyjmy się 12 konkretnym oznakom wskazującym, że żyjesz w piątym wymiarze. Pierwszą oznaką jest to, że zaczynasz postrzegać wszystko jako energię.
Nie jest to tylko abstrakcyjne zrozumienie zaczerpnięte z książek o duchowości. Jest to bezpośrednia, intuicyjna percepcja. Kiedy patrzysz na osobę, nie widzisz tylko jej fizycznego ciała i słów. Czujesz energię, którą emanuje. Potrafisz wykryć, czy ktoś działa z poziomu strachu czy miłości, nawet jeśli jego słowa mówią co innego. Wchodzisz do pomieszczenia i natychmiast czujesz wibrację przestrzeni. Niektóre środowiska wydają się ciężkie i wysysają twoją energię, podczas gdy inne natychmiast ją podnoszą. Rozpoznajesz, że myśli są energią, emocje są energią, słowa są energią. Każda interakcja jest wymianą energii. Ta percepcja zasadniczo zmienia sposób, w jaki wybierasz, jak spędzać czas i z kim się zadawać. Nie działasz już na autopilocie, nieświadomie absorbując każdą energię, która pojawia się na twojej drodze. Stajesz się świadomie selektywny, chroniąc i pielęgnując własną częstotliwość wibracyjną. Drugi znak jest ściśle powiązany z pierwszym. Zaczynasz usuwać toksyny ze swojego życia na wszystkich poziomach. Fizycznie możesz odczuwać naturalną niechęć do przetworzonej żywności, substancji chemicznych i produktów, które wcześniej konsumowałeś bez zastanowienia. Twoje ciało staje się bardziej wrażliwe i instynktownie skłaniasz się ku temu, co czyste i naturalne. Ale ta detoksykacja wykracza daleko poza sferę fizyczną. Emocjonalnie rozpoznajesz toksyczne wzorce, które utrwaliłeś, bezlitosną samokrytykę, chroniczną wiktymizację, potrzebę kontroli, przywiązanie do dramatu. Te wzorce niskiej wibracji po prostu nie rezonują już z tym, kim się stajesz. Zauważasz, że uwalniasz się od nich nie poprzez wysiłek, ale poprzez naturalną świadomość, że nie służą ci już one. W relacjach ta detoksykacja może być największym wyzwaniem. Przyjaźnie, które trwały od lat, mogą nagle wydawać się puste. Rozmowy, które wcześniej były znośne, teraz wydają się energetycznie wyczerpujące. Nie chodzi o to, że stałeś się arogancki lub wyniosły, po prostu zmieniła się twoja częstotliwość, a pewne połączenia nie są już w zgodzie z twoją wibracją. Trzeci znak ujawnia jedną z najbardziej wyzwalających przemian świadomości 5D. Twoje ego znacznie się zmniejsza. Ego, ta część ciebie, która ma obsesję na punkcie twojego wizerunku, statusu i tego, jak postrzegają cię inni, traci kontrolę nad twoim wewnętrznym spokojem. Krytyka, która wcześniej cię niszczyła, teraz po prostu spływa po tobie. Zdajesz sobie sprawę, że opinia innych na twój temat jest jedynie odzwierciedleniem ich własnej świadomości, a nie absolutną prawdą o tym, kim jesteś. Co równie ważne, pochwały i pochlebstwa również nie podniecają cię już tak bardzo.
Nie jesteś już emocjonalną kolejką górską, której kierunek wyznacza zewnętrzna aprobata. Istnieje głęboka stabilność w samym świadomym poznaniu siebie, bez potrzeby potwierdzania tego przez świat. Możesz przyjmować opinie innych, nie identyfikując się z nimi. Możesz być świadkiem ocen, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych, bez wpływu na twoje poczucie własnej wartości. To jest prawdziwa wolność. Nie tłumisz swojego ego poprzez wymuszony wysiłek duchowy. Rozpływa się ono naturalnie, ponieważ coraz bardziej identyfikujesz się ze swoją wieczną esencją, a nie tymczasową osobowością. Czwarty znak wynika naturalnie z trzeciego. Przestajesz oceniać siebie i innych. Osądzanie jest podstawową funkcją świadomości 3D, gdzie wszystko musi być sklasyfikowane jako dobre lub złe, właściwe lub niewłaściwe, lepsze lub gorsze. W 5D rozwijasz zdolność obserwowania zachowań, swoich i innych, bez przypisywania im tych moralnych etykiet. Uznajesz, że każde działanie jest wyrazem poziomu świadomości danej osoby w danym momencie. Kiedy ktoś zachowuje się w sposób szkodliwy, nie postrzegasz tej osoby jako złej. Widzisz kogoś, kto działa z powodu niezagojonych ran, działa z powodu strachu, działa z powodu nieświadomości. Nie oznacza to, że tolerujesz szkodliwe zachowania lub pozostajesz w sytuacjach, w których dochodzi do przemocy. Oznacza to, że wyznaczasz granice z miłości własnej, a nie z wyższości. A w stosunku do siebie samego ta wolność od osądzania jest rewolucyjna. Przestajesz się obwiniać za przeszłe błędy. Uznajesz, że każde doświadczenie, nawet te, które uważasz za porażki, były niezbędne dla twojego rozwoju. Piątym znakiem jest głębokie ponowne połączenie z naturą i zwierzętami. Czujesz magnetyczne przyciąganie do przebywania na świeżym powietrzu. Spacer po lesie nie jest już tylko ćwiczeniem, jest powrotem do domu. Czujesz energię drzew, mądrość ziemi, witalność płynącej wody. Nie jest to powierzchowne, romantyczne połączenie z naturą. Jest to komórkowe uznanie, że ty i świat przyrody nie jesteście oddzieleni. Jesteś naturą. Ta sama inteligencja, która organizuje pory roku, sprawia, że z nasionka wyrasta potężne drzewo, koordynuje ruch miliardów gwiazd. Ta sama inteligencja ożywia twoje ciało i świadomość. Zwierzęta reagują na ciebie inaczej, ponieważ wyczuwają twoją wysoką częstotliwość. Podchodzą do ciebie z mniejszym strachem. Ptaki mogą śpiewać w twojej obecności. Nawet dzikie zwierzęta mogą nawiązywać długotrwały kontakt wzrokowy, rozpoznając w tobie coś znajomego.
Rozumiesz, że zwierzęta naturalnie funkcjonują na wyższych częstotliwościach niż wielu ludzi, ponieważ nie są uwięzione przez obsesyjne myśli umysłowe. Żyją w chwili obecnej, a gdy przechodzisz do 5D, powracasz do tego samego stanu naturalnej obecności. Szósty znak jest prawdopodobnie najgłębszy. Czujesz w głębi serca, że wszystko jest ze sobą powiązane. Nie jest to piękna filozofia ani abstrakcyjna koncepcja duchowa. Jest to bezpośrednia i odczuwalna percepcja. Rozpoznajesz, że nie ma odizolowanych wydarzeń, oddzielnych osób, myśli bez konsekwencji. Wszystko wpływa na wszystko inne w nieskończonym tańcu przyczyny i skutku. Kiedy krzywdzisz innych, krzywdzisz siebie. Kiedy podnosisz innych, podnosisz siebie. Podstawowa iluzja trzeciego wymiaru, że jesteś oddzielną jednostką w obojętnym wszechświecie, całkowicie się rozpływa. Doświadczasz chwil, w których granice między tobą a innymi stają się porowate. Odczuwasz emocje ludzi wokół siebie tak, jakby były twoimi własnymi. Uznajesz, że świadomość, która patrzy twoimi oczami, jest tą samą świadomością, która patrzy wszystkimi oczami. Ta świadomość zasadniczo zmienia sposób, w jaki poruszasz się po świecie. Rywalizacja staje się absurdalna, ponieważ nie ma nikogo, z kim można by rywalizować. Istnieje tylko jedność wyrażająca się poprzez nieskończone formy. Siódmy znak dotyczy rozkwitu twoich zdolności parapsychicznych i intuicyjnych. Zdolności, które były uśpione lub tłumione przez lata trwania 3D, zaczynają naturalnie się ujawniać. Masz przeczucia dotyczące przyszłych wydarzeń, które okazują się trafne. Myślisz o kimś, a ta osoba natychmiast się z tobą kontaktuje. Wiesz, kto dzwoni, zanim spojrzysz na telefon. Twoje sny stają się bardziej żywe i prorocze, oferując wskazówki i spostrzeżenia, do których twój świadomy umysł nie miałby dostępu. Twoja wewnętrzna orientacja, ten cichy głos, który przemawia poprzez odczucia, obrazy i bezpośrednią wiedzę, staje się jaśniejsza i bardziej wiarygodna. Uczysz się odróżniać głos intuicji od głosu strachu lub pragnienia. Intuicja nigdy nie jest gorączkowa ani nagląca. Jest spokojna, jasna i spójna. Te rozszerzone zdolności nie są nadprzyrodzonymi mocami. Są naturalnymi funkcjami twojej wielowymiarowej świadomości, które były po prostu niedostępne, gdy działałeś wyłącznie w częstotliwości 3D. W miarę wzrostu twojej wibracji zyskujesz dostęp do informacji i spostrzeżeń, które zawsze były dostępne, ale znajdowały się poza twoim poprzednim zakresem percepcji. Ósmy znak objawia się w twoich wyborach żywieniowych. W naturalny sposób przestajesz spożywać bardziej gęste i ciężkie pokarmy.
Czerwone mięso, wysoko przetworzona żywność, rafinowane cukry, substancje te mogą zacząć powodować fizyczny dyskomfort lub po prostu stracić swoją atrakcyjność. Nie chodzi o to, że zmuszasz się do przestrzegania określonej diety ze względów etycznych lub zdrowotnych. Chodzi o to, że twoje ciało wibruje na wyższej częstotliwości i naturalnie poszukuje paliwa, które odpowiada tej częstotliwości. Skłaniasz się ku pokarmom roślinnym, świeżym i pełnoziarnistym, czystej wodzie. Możesz poczuć energię zawartą w świeżych owocach i warzywach. Możesz zauważyć, jak różne pokarmy wpływają nie tylko na twoje ciało fizyczne, ale także na stan emocjonalny i jasność umysłu. Okresy przerywanego postu mogą stać się atrakcyjne, nie jako wyrzeczenie, ale jako sposób na umożliwienie twojemu ciału skierowanie energii na procesy leczenia i rozwoju zamiast na ciągłe trawienie. Ta zmiana diety nie polega na dążeniu do perfekcji ani rygorystycznym przestrzeganiu zasad. Chodzi o szanowanie wrodzonej mądrości twojego ciała w miarę jego ewolucji. Dziewiąty znak jest jednym z najbardziej ekscytujących. Manifestacja następuje szybciej i łatwiej. W świadomości 3D istnieje znaczna luka między pragnieniem a realizacją. Chcesz czegoś, ciężko pracujesz, pokonujesz przeszkody i być może w końcu to osiągasz. Proces ten może trwać latami. W 5D odległość między intencją a manifestacją ulega znacznemu skróceniu. Myślisz o czymś, czego potrzebujesz, a okoliczności układają się tak, aby ci to zapewnić. Wyznaczasz jasny cel, a odpowiednie możliwości pojawiają się jakby znikąd. Dzieje się tak, ponieważ w 5D istnieje znacznie mniej oporu między tobą a twoimi pragnieniami. Nie walczysz już z głęboko zakorzenionymi przekonaniami o tym, że nie zasługujesz na coś lub że we wszechświecie panuje niedobór. Twoje pole energetyczne jest zharmonizowane z tym, czego pragniesz. Wysyłasz jasny sygnał, a wszechświat odpowiada z odpowiednią jasnością. Ta przyspieszona manifestacja wymaga większej odpowiedzialności. Musisz być bardziej świadomy tego, czego naprawdę pragniesz, ponieważ to otrzymasz. Pragnienia oparte na ego, strachu lub próbie wypełnienia wewnętrznej pustki nadal mogą się manifestować, ale nie przyniosą oczekiwanej satysfakcji. Pragnienia zgodne z twoją duszą, twoim wyższym celem, te manifestują się nie tylko szybko, ale z poczuciem nieuchronnej słuszności. Dziesiąty znak to wewnętrzny stan obfitości i bezpieczeństwa, który nie zależy od okoliczności zewnętrznych. Czujesz głęboką pewność, że twoje potrzeby zostaną zaspokojone. Nie jest to ślepa lub naiwna pewność. Opiera się ona na powtarzających się bezpośrednich doświadczeniach, że kiedy jesteś w zgodzie ze swoją prawdą, kiedy podążasz za swoim wewnętrznym przewodnictwem, wszechświat sprzyja ci. Być może nie wiesz, jak coś się wydarzy, ale wiesz, że tak się stanie. To poczucie bezpieczeństwa wykracza poza sferę materialną.
Czujesz się emocjonalnie bezpieczny nawet w obliczu niepewności. Czujesz się duchowo chroniony. Rozumiesz, że jesteś wiecznie otoczony opieką przez życzliwą inteligencję, która jest jednocześnie wszechświatem i twoim najgłębszym ja. Niepokój o przyszłość maleje, ponieważ ufasz przebiegowi swojej podróży. Nie oznacza to, że wyzwania znikają, ale podchodzisz do nich z pewnością, że są one częścią twojego rozwoju, a nie dowodem, że coś jest nie tak. 11. znak zasadniczo zmienia twój stosunek do życia. Rozumiesz, że wszystko i wszyscy mają boski cel. Nie ma błędów, nie ma przypadków, nie ma złoczyńców w twojej historii. Każda osoba, którą spotkałeś, każde doświadczenie, które miałeś, nawet te najbardziej bolesne, służyły twojemu rozwojowi ewolucyjnemu. Ta świadomość nie umniejsza rzeczywistego bólu trudnych doświadczeń, ale umieszcza je w szerszym kontekście rozwoju duszy. Dominują emocje o wysokiej częstotliwości, takie jak miłość, współczucie, akceptacja i wdzięczność. Konflikty znacznie się zmniejszają, ponieważ nie opierasz się już temu, co jest. Rozpoznajesz różne perspektywy jako ważne wyrazy różnych punktów świadomości, a nie jako zagrożenia, z którymi trzeba walczyć. Kiedy pojawiają się różnice, podchodzisz do nich z ciekawością i szacunkiem, a nie z defensywnością i potrzebą bycia w porządku. Możesz się z kimś nie zgadzać, a jednocześnie mieć dla tej osoby otwarte serce. Możesz ustalać granice bez obwiniania drugiej osoby. 12. i ostatni znak wiąże się z głęboką zmianą twoich wartości i priorytetów. Odczuwasz silniejsze pragnienie autentyczności, znaczenia i celu. Cele, które były ważne w 3D, gromadzenie bogactwa, osiąganie statusu, imponowanie innym, nabywanie dóbr materialnych, tracą swój blask. Te rzeczy nie są z natury złe, ale nie są już tym, co określa twoją wartość lub kieruje twoimi wyborami. Zastanawiasz się nad głębszymi pytaniami. Kim naprawdę jestem? Dlaczego tu jestem? Jak mogę służyć? Co moja dusza chce wyrazić poprzez to życie? Odchodzisz od tego, co powierzchowne, w kierunku tego, co istotne. Szukasz rozmów, które zgłębiają znaczące idee, a nie plotki i trywialności. Cenisz doświadczenia, które poszerzają twoją świadomość, bardziej niż nabycia, które powiększają twój garaż. Jesteś zaangażowany w swój wewnętrzny rozwój i zewnętrzny wkład. Kreatywność skupiona na sercu pojawia się naturalnie. Możesz czuć potrzebę wyrażania siebie poprzez sztukę, pisanie, muzykę, uzdrawianie, nauczanie, każdą formę, która pozwala zabłysnąć twojemu wyjątkowemu światłu.
Twoja misja zgodna z duszą staje się jasna, a przynajmniej czujesz jej ogólny kierunek. Jesteś gotowy przebudować swoje życie wokół tej centralnej prawdy. Ta zmiana wartości może powodować napięcia w relacjach z osobami z twojego otoczenia, które nadal działają w ramach paradygmatu 3D. Członkowie rodziny mogą kwestionować twoje wybory. Przyjaciele mogą nie rozumieć, dlaczego nie interesują cię już te same zajęcia. Współpracownicy mogą postrzegać cię jako osobę niepraktyczną lub nadmiernie idealistyczną. Ta rozbieżność jest naturalną częścią procesu ascendencji. Nie możesz już udawać zainteresowania rzeczami, które nie rezonują z twoją ewoluowaną duszą. I chociaż ta szczerość może tymczasowo stworzyć dystans w niektórych relacjach, otwiera ona również przestrzeń dla bardziej autentycznych i spójnych połączeń. Życie w piątym wymiarze nie oznacza, że przekroczyłeś wszystkie ludzkie wyzwania lub osiągnąłeś jakiś trwały stan błogości. Nadal doświadczasz pełnych emocji. Nadal masz trudne dni. Nadal jesteś w fizycznym ciele, poruszając się po fizycznej rzeczywistości. Różnica polega na tym, że nie identyfikujesz się już wyłącznie z doświadczeniem 3D. Uznajesz, że jesteś wielowymiarową istotą przeżywającą tymczasowe doświadczenie ludzkie. Potrafisz zachować perspektywę nawet w obliczu trudności. Potrafisz uzyskać dostęp do wyższych stanów świadomości, nawet gdy twoje ciało odczuwa dyskomfort lub umysł przetwarza zmartwienia. Wzniesienie się do 5D nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale ciągłym procesem ekspansji. Możesz płynąć między wymiarami w zależności od swojego stanu emocjonalnego i poziomu obecności. Chwile strachu, gniewu lub osądzania mogą tymczasowo cofnąć cię do częstotliwości 3D. Jest to całkowicie normalne. Zmienia się to, że jesteś teraz świadomy tych stanów i masz narzędzia, aby celowo powrócić do wyższego wyrównania. Nie karzesz się za te chwilowe momenty kurczenia się. Rozpoznajesz je, uczysz się z nich i ponownie dokonujesz wyboru. Dlaczego ty? Dlaczego doświadczasz tych oznak wznoszenia się do 5D? Odpowiedź jest jednocześnie prosta i głęboka. Nie zostałeś wybrany arbitralnie przez jakąś zewnętrzną siłę. Twoja dusza wybrała, aby być tutaj w tym konkretnym historycznym momencie. Przed wcieleniem się w tym życiu wiedziałeś, że Ziemia przechodzi tę transformację wymiarową. Zgłosiłeś się na ochotnika, aby tu być, aby zakotwiczyć wyższe częstotliwości, aby pomóc w ułatwieniu tego zbiorowego przebudzenia. Niektórzy nazywają to byciem pracownikiem światła, duszą gwiezdną lub pracownikiem sieci. Konkretne etykiety mają mniejsze znaczenie niż uznanie, że masz do odegrania rolę w tej planetarnej transformacji. Twoje przebudzenie służy nie tylko twojej własnej ewolucji, ale także ewolucji zbiorowej świadomości.
Za każdym razem, gdy wybierasz miłość zamiast strachu, za każdym razem, gdy pozostajesz skupiony w chaosie, za każdym razem, gdy żyjesz zgodnie ze swoją autentyczną prawdą, podnosisz częstotliwość zbiorowej sieci energetycznej. Ułatwiasz innym przebudzenie. Sama twoja obecność w stanie wyższej świadomości wpływa na wszystkich wokół ciebie w sposób, którego być może nigdy w pełni nie poznam. Nie chodzi o to, by być wyjątkowym lub lepszym. Każda dusza ma tę zdolność do wzniesienia się. Jest to kwestia czasu i gotowości. Niektóre dusze są gotowe na tę zmianę już teraz. Inne będą potrzebowały więcej czasu, więcej doświadczeń, więcej cykli rozwoju. Nie ma w tym żadnego osądu. Każda istota znajduje się dokładnie tam, gdzie powinna być, aby podążać swoją unikalną ścieżką ewolucji. Twoim zadaniem nie jest nawracanie ani przekonywanie innych. Chodzi po prostu o to, aby wcielić w życie te wyższe częstotliwości i żyć swoją prawdą w tak autentyczny sposób, że staniesz się latarnią morską dla tych, którzy są gotowi na swoją własną podróż przebudzenia. 12 znaków, które omówiliśmy, nie jest listą kontrolną do osiągnięcia jakiegoś idealnego stanu oświecenia. Są one wskaźnikami, że jesteś na dobrej drodze, że transformacja się dokonuje, że odpowiadasz na ewolucyjne wezwanie swojej duszy. Nie każdy doświadczy wszystkich znaków z taką samą intensywnością lub w takiej samej kolejności. Twoje przebudzenie jest tak samo wyjątkowe, jak twój odcisk palca. Nie chodzi o to, aby porównywać swoją podróż z podróżą innych, ale aby szanować swój własny rozwój w swoim własnym idealnym tempie. Jeśli rozpoznałeś siebie w tych znakach, świętuj. Przechodzisz jedną z najbardziej niezwykłych przemian, jakie są możliwe dla ludzkiej świadomości. Przypominasz sobie, kim naprawdę jesteś poza ograniczeniami tożsamości 3D. Odzyskujesz swoje wrodzone dary, dostosowujesz się do swojej misji duszy i przyczyniasz się do największego przebudzenia, jakiego ludzkość kiedykolwiek doświadczyła. Przyszłość nie jest czymś, czego należy się obawiać, ale czymś, co należy świadomie tworzyć z tych rozszerzonych częstotliwości. A ty, żyjąc w piątym wymiarze, dosłownie pomagasz budować tę przyszłość już teraz. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej do zmiany swojego życia? W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe, jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia swoich komentarzy i relacji poniżej. Chętnie poznam twoją opinię. Obejrzyj następny film, który pojawi się na twoim ekranie. Jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia.